Okej, witam was na ostatnim etapie, czyli 21 Giro Italia serii Pro Cycling Manager 2012. Dzisiaj walczymy o koszulkę Sprintera, punktową, inaczej mówiąc. Plan podałem wcześniej. Boasson Hagen wygrywa, maksymalnie Evans trzeci. I mam nadzieję, że tak się stanie, albo będzie... No po prostu będziemy walczyć o tą koszulkę. Dobra, widzimy się na trasie i jeszcze powiem, że chyba będzie taki harmonogram, że pokażemy Boassona Hagena i na koniec Urana i jeszcze może w wyczekiwaniu na Evansa. Zobaczymy. Dobra, jest Boasson Hagen. Walka, ups. Tutaj trzeba najpierw mu trochę zmniejszyć. No i bardzo przycina, niestety. Ale nie tak mocno, 65 powinno wystarczyć. Porte wystartował, Porte niczym nie walczy. Porte był zaraz za Boassonem Hagenem. Dlatego, jak widzicie, tutaj siły miał trochę mniejsze oczywiście, bo zmęczony jest po tym wszystkim, po tych 20 etapach. Zobaczymy. To jest oczywiście walka o tą koszulkę, którą w tym momencie ma. No ponieważ Evans startuje w lidera, dlatego on dostaje tą koszulkę, ale tak naprawdę tej koszulki nie ma niestety. Może przypomnieć plan, można tak powiedzieć, tak. <laughs> Ma być pierwszy. To jest bezwarunkowo, musi być pierwszy. Evans maksymalnie trzeci. Sobie Porte nawet nieźle radzi. Zobaczymy te 77 czasówki, czy pomoże. Teraz aktualnie ma trochę pod górkę, dlatego... O, Wiggins, bo to Wigginsem chociaż to coś tam. Czy też niedobrze być innymi, Wigginsem, czy tam innymi, bo jakby Boassona wyprzedzili, to by było gorzej. No wszyscy tu postartowali, jak pokazać można, no właśnie ta czwórka tutaj blisko siebie. Teraz Enao Froome, później trochę Uran. O, jak się zbyt nie zmniejsza, Porte ma lepiej.
No teraz trochę przycina. Trochę jeszcze bardziej mu zmniejszymy, tak żeby na końcówkę mu starczyło. Połowa dopiero. Jest pierwszy, ale to wiadomo. No ale jak tak, to na końcówkę może mu nie starczyć sił w ogóle. Do 60 damy. Porte dobrze sobie radzi. Choć nie wiem, Porte dojechał do tego czasu? Zobaczymy. No dojechał, piąty. Trochę stracił, więc lepszy jest Boasson Hagen. Choć w tym momencie rozkład sił Porte jest lepszy niż u Boassona Hagena. <sighs> Bradley Wiggins. 4 sekundy. Ale on ma trochę gorszy jeszcze rozkład tych sił. No co to Cavendish? Aha, bo to pierwszy. Zobaczymy, a jak na drugim mu się wyszło? Na drugim też jest pierwszy. Tu tam trochę opuścimy. Co teraz? Teraz będzie... Teraz akurat jest płasko, ale zaraz lekko pod góreczkę będzie. Akurat teraz jest zjazd. Nie pod górkę, to tak będziemy nim... Ach. Spójrzmy, Sanchez, no to już wyraźniej trochę wprowadzi, ale teraz. Teraz już siły mu zabrakną. 3 kilometry. No, chyba temu bardziej odjechał. Teraz będzie zwalniać. Niestety, Froome już wystartował. Ops. Teraz już w sumie nie ma co, niech mu uderza to serce. Wali, wali, wali. Ach. Nawet pocieszki nie można zrobić. Ale dojechał, jest. No, tylko 9 sekund przed Lulu Sanchezem. I zobaczymy. A i lepszy jest, no i trochę. O.
To on go wyprzedził? <laughs> Chwilę, nie? No, nie. On wystartował. A nie, to się Wiggins zbliżył do niego i widocznie teraz mu zabrakło sił i dlatego Rogers też już tam nie ma sił. To niech teraz czwarty będzie, ale nie wiem, jak to wyjdzie. O, tutaj mamy tak. Ojej, tu nie ma premii pokazanych? Sprint. Co to jest? No nie, co myślicie, że mam pamiętać to wszystko? A to na koniec się okaże, ile kto dostanie tej premii. Aha, w ogóle tak. No dobra, kończymy, widzimy się przy Uranie. <laughs> Jeszcze wam pokażę, że Wiggins dojechał. Chyba. Dojechał? Dojechał, no. Tak w ogóle nie zauważyłem i jednak Uran wyjechał już. <laughs> Pewnie już go może widzieliście, ale tam... O, Rogers mamy czwarty. To nie są zbyt dobre czasy. W ogóle Urana przyspieszymy trochę. W miarę mu tam dobrze idzie, trochę zmniejszymy teraz. Trochę za długo pokazałem Boassona Hagena. No a to Uran przecież zbytnio nie jest dobrym czasowcem. Brejkowicz już wyprzedził. Niedobrze. Tak w ogóle już wszyscy wystartowali, czyli już... Ojej, czyli już... Czyli Evans jest na trasie, zaraz go zobaczymy, co mu tam idzie. Spójrzmy tu. Bradley Wiggins, Evans piąty. Tutaj Evans jest nadal piąty, traci. Zobaczymy, czy końcówkę lepiej pojedzie. No, czyli jest już na końcu i uwaga. Evans jest... Boasson Hagen jest czwarty. Tylko przed nim jest chyba jeszcze tu Scarponi. Oj, tutaj już Nibali dochodzi kogoś. Pozzovivo. Co jest? Dobra. Tu Nibali. A ile on jeszcze ma do końca? Już się zbliża, już się zbliża. Czemu mu kilometry? Coś się przycięło. No, 4, uwaga, Evans jest... Boasson Hagen jest piąty, jak?
Na razie go nie widać. Uwaga. Dobra. Etapu. Nie, czyli wygrał. No trudno. Po koszulce niestety jednej. Generalna oczywiście. Hej, punktowa. No. No, walczyliśmy do końca, nie udało się. No trudno. Mam nadzieję, że w Tour de France będzie lepiej. Na pocieszenie młody kolarz jest ze znaczną przewagą. I zespołowa G2R. No tu spadliśmy nawet za Liquigasem, ale tu coś tak A G2R miażdżąco. Dobra, powiem wam, że nawet i gra się zbuntowała, wywaliło mnie. No i już wam nie pokażę, bo to już koniec jest, nie ma już tego zapisu. Już go skończyliśmy. I dobra, więc to by było zakończenie tego. <laughs> Tak, jak zobaczyliście podium, to tam mniej więcej tych 10 najlepszych z danej koszulki, czy coś ten. I to było tyle. Widzimy się w Tour de France, to co tu widzicie na środeczku, na dole. No, więc no to będzie raczej po przyjeździe. No w dodatku to jest później włączone, ale dobra. Na razie do zobaczenia do <clears throat> Wielkiej Pętli.